Sypywało się trochę na panewkę. Zobaczysz, usłyszysz. A resztę ładunku łącznie z kulą się wsypywało od przodu do tyłu. Później się wciskało tu papierek jako uszczelnienie, bo średnica kuli była mniejsza niż średnica lufy. I następnie za pomocą takiego metalowego pręta trzeba to było ubić. Po porządnym ubiciu, proszę Państwa, i schowaniu stempla na miejsce, aby było czym załadować po raz następny, odciągało się kurek, skierowało się w kierunku przeciwnika. Państwo się lekko odsuną pod ścianę, dobrze, bardzo proszę. Mogę nie trafić w okno, bo to jest odległość jakichś 20 metrów. Jak nie trafię w okno, to będzie rykoszet, Państwo wtedy pochylą głowę sobie. Ok? A jak będzie leciała nisko, to trzeba podskakiwać. Uwaga, teraz będzie głośno. Psów nie mamy?
Zamów.
Nie wypał.
Ja nie mówiłem, że to jest broń niezawodna. O!
To my zrobimy.